Witamy Was w kolejnym naszym filmiku poświęconym Wataszce. Przed Wami Nephis.
Oraz Shiido standardowo.
No to może zaczniemy już powoli instancję. My lecimy sobie z dwoma petkami, bo nie potrzeba <laughs> na naszym levelu już, żebyśmy odpalali więcej petów. Dwa wystarczą, po co sobie obniżać drop.
Tak. Szczególnie, że mamy sola teraz.
Dokładnie, łatwiej będzie dużo.
Więc szybko pójdzie, szybko pójdzie.
No to co dzisiaj w filmiku omówimy? Czym się kierować podczas wyboru petów przede wszystkim?
Tak, można.
Jak myślisz, czym się kierować?
No ja myślę, że czym się kierować? Myślę, że pod kątem wybierać pety tak, żeby był full debuff cały czas. PT. Na przykład szpila i do dwie petrone.
Na full debuff.
Czyli maksymalny debuff, maksymalny debuff.
No też tak myślę, żeby właśnie wbić to, co trzeba. Jeżeli na przykład mamy postać pod damage przykładowo, nie?
Na przykład Mo. Mo dajmy.
Dokładnie. To jakie pety? Typowe
Pod debuff typowe.
pod debuff, tak.
Tak.
Tak jak ja mam przecież, nie mam mocnych petów, no mam motyla, który leczy i tam Tona, który debuffuje z krukiem, szpila do tego dotkliwe. No i debuff mama, damage ja załatwiam. Tak samo jest w twoim przypadku, nie?
Do, dokładnie. Tylko w moim przypadku to potrzeba na przykład odwrotnie, bo mi potrzeba samych szpilek, a u ciebie jest odwrotna sytuacja, potrzeba ci szpilki oraz dotki, żebyś miał pod debuffa.
Jest odwrotnie. I u ciebie trzeba damage'u też więcej.
A u mnie trzeba damage, tak.
Tego ważne jest, żeby właśnie zastanowić się, czego nam brakuje w ekipie.
Do drużyny tak jest.
No standardem myślę, że jest przy dobieraniu petów to pet leczący, jeżeli nie gramy druidem.
Dokładnie.
Bo jest to, można powiedzieć, taka podstawa trochę.
Podstawa, podstawa.
Dużo zwiększa przeżywalność.
I więcej możliwości solowania jest z Wataszą.
Dokładnie.
Można lodowe iść na przykład. Modliszki różne. Na czempy w Bayern. Bayern na lodowym jeziorze. Można sobie posolować.
A co sądzisz w ogóle tak o warunkach, jakie pet musi spełnić? To jest ważne, żeby o tym wiedzieć, co nie? Na przykład jak mamy w przypadku sola, że jeżeli mamy więcej niż 3 bądź 3 W grupie przeciwników.
Więcej niż trzech przeciwników, tak. To tak działa właśnie, że sol dopiero daje deszcze. Jeżeli jest więcej niż trzech przeciwników w drużynie, to też jest bardzo ważne, bo jeżeli jest mniej niż trzech, daje zwykłe ataki, 5 ataków. 5 zwykłych ataków i nie bije w ogóle obszarowo, więc też na to trzeba zwrócić uwagę, czy będziemy taki farmić, na przykład wieżę, duszki, mięsko.
Dlatego właśnie
No i też tak. No.
ważne jest określenie, do czego <laughs> będzie nam potrzebny pet, tak jak wcześniej mówiliśmy.
Tak.
Bo jeżeli nie farmimy takich rzeczy, tylko chodzimy tam na inne rzeczy typu Draugul, nie wiem, to raczej sol się tam nie przyda nam na takiej instancji.
Instancje, które są mocne, pojedyncze moby mają na przykład.
Gdzie jest mniej mobów, ale są mocniejsze, no to jest mniej przydatne, a gdzie jest więcej mobów, a są słabsze, wtedy jest jak najbardziej sol. Oczywiście możemy mieć go jako czwartego, nie?
No, tak samo. Jako czwartego, tak.
Dodatkowego. Wymiennie z innymi petami. Nikt nie powiedział, że trzeba mieć trzy pety tylko, które tworzą watachę i nie możemy sobie zmieniać, jeżeli idziemy na danego bossa, bo jeżeli potrzebujemy na danym bossie czegoś, a czegoś nie, no to śmiało można wymienić pety. Niektóre pety są lepsze na jednej instancji, inne są lepsze na drugie. Warto o tym też pamiętać.
Można sobie tasować pety. Na przykład z drugą osobą, tak jak my teraz robimy. Ktoś potrzebuje.
Tak samo jak mamy z Ploxem, nie?
Z Ploxem, z Ploxem.
Że stosuję właśnie, dopóki nie wbije debuffa.
Dopóki nie wbije full debuffa, czyli książki, szpilki oraz zatrucia, to wtedy cały czas próbuję wbić ten debuff. I wtedy dopiero bije po 8 ataków, czasem nawet 11, jeżeli ma husarion. To jest też bardzo dobre. Tylko wtedy właśnie jest też ta kwestia, że mu many strasznie brakuje. To też jeden minus tego Ploxa jest taki. Strasznie ubywa many na husarionie.
Ogólnie na magicznych petach strasznie many brak.
Tak, to się zgadza akurat.
<laughs> Jak ja na kruku też to odczuwam. Czasami.
Jest parę rund nie ma many, tak naprawdę.
Taki motyl jednak wolno mu schodzi mana, dużo ataków fizycznych.
Motylowi tak, bo ma właśnie zakres ruchu też <clears throat> fizyczny. Z bliska bije.
I to mu dzięki temu to mu pomaga dużo. W tym, żeby tą manę miał jednak cały czas. Na długą walkę.
Dokładnie. Jeszcze może
Ważne też, żeby pamiętać o tym, że pety właśnie im więcej mają ataków, to tak, więcej rodzajów ataków, dokładnie.
więcej rodzajów ataków.
To Mniejsza jest szansa na to, że pet da ten atak, który akurat potrzebujemy.
Tak, czyli wylosuję tą taktykę, która jest akurat potrzebna.
Tak, tak. Jak na przykład...
Na przykład
No mów, mów.
na przykładzie na przykład Ogara, jak masz Ogara na przykład i Ogar w pierwszej rundzie na przykładowo daje trans oraz strach na przeciwnika i w drugiej rundzie jak już ma ten trans, to bije cały czas ataki z bliska gryzieniem. A bez tego zawsze w pierwszej rundzie trans rzuca i strach.
No właśnie. A jak przykładowo dajmy Erę jako pet recepturowy, co nie? No to ile ona ma ataków różnych takich?
Tam to jest strasznie. Tam jest pomieszane, tak, to jest tragedia. Tak.
Strasznie pomieszane, dużo ataków, bo jeżeli mamy Sola, nie? On też ma dużo ataków, to prawda. Ale on daje w określonych warunkach.
Ma, ale <clears throat> tak.
Masz mniej przeciwników, bije pojedynczymi. Masz więcej, daje deszcze. I to są dwie rozdzielone taktyki.
Można polegać na tych atakach po prostu u Sola. Wiesz, co da w konkretnej sytuacji, a nie to, że da losowość na przykład.
Tak, bardziej. Tak, tak. Możesz bardziej przewidzieć, jak dany pet się zachowa. To jest też ważne, żebyś wiedział, jak dany twój pet się zachowuje.
Dokładnie. Na przykład sol z siemane, tak, sol z siemane od 30% many, więc też można się spodziewać tego.
Kiedy co daje. A przykładowo, jaką byś watachę może omówimy z jedną watachę przykładową dla jakiejś profesji?
Można. No dla rycka bym wybrał na przykład.
Dla rycka mówisz.
Dla rycerza, tak.
No i myślisz, że...
Co byś tam dał? Co byś dał w takiej wataszy?
No ja to bym standardowo jako podstawę dał motyla albo hohgrata, gdyż uważam, że no oba pety są dobre, mają swoje plusy i minusy, to tam jest temat na inną kwestię.
No forum jest też temat ogólnie.
Tak, jest na forum.
Można sobie przeczytać <clears throat> na temat Hograta samego w porównaniu z motylem, ale myślę, że motyl
Ogólnie różnią się, ale oba są dobre.
oba są dobre i ogólnie motyl jak dla mnie jest lepszy pod względem tym, że zatruwa. Też daje dużo przeżywalność.
No jeżeli chodzi... Tak, zatrucie ma dodatkowo.
Jeszcze oski daje czasem. Też zwiększa tam.
Ale Hograt za to lepiej leczy, czy więcej, częściej, cały czas tak jakby.
Zmniejsza defa przeciwnikom. Hograt tak, Hograt więcej leczy.
To jest jego zaleta akurat. No, tak bym dał podstawę, wiadomo, pet leczący, wracając do rycka.
No, podstawę, tak?
Jako drugi pet to bym dał, wiadomo, można sobie sola, jeżeli się chodzi takie te, nie?
Ja bym dał
Jakieś, chce się, na deszczach zależy, ogólnie na atakach grupowych nam zależy, to sola możemy wybrać. No a jeżeli nie sola, to dałbym psa, ogara, bądź, bo jeżeli posiadamy gildię, od razu bym wybrał hienę. Co myślisz o hienie?
Hiena, tak. Bardzo dobry pet. <clears throat> Szczególnie pod względem takim, że ma unikalną umiejętność taką, którą ma shit.
Czyli latające kolano oraz dotkę.
Chyba żaden pet nie ma, co?
Chyba żaden nie ma tak naprawdę. Dotka. Dotka oraz latające. Moim zdaniem
Dotkliwe i latające kolano.
bardzo niedoceniany pet. Bardzo niedoceniany pet.
W ogóle, no nie wiem, rzadko kiedy właśnie widywałem z tym petem, dokładnie.
Można spotkać kogoś, tak.
Trochę dziwne, ale no do tego bym dał jeszcze tona, który by na przykład dyńkę rzucił.
Po prostu. I wspierał ogólnie przeżywalność.
Wspierałby, tak. Dodatkowo wspierałby hienę, też ma dotkliwe. Jeżeli hiena by nie wbija, on by wbił. I dałby dodatkowo, wiesz, dyńkę na przykład na krwawienie.
Wzmożyłby krwawkę o 40%.
Zmorzyłby krwawkę, tak, od hieny. I myślę, że walka by była dużo prostsza. Ewentualnie można dać zamiast tona kruka bądź ploksa. Też się może przydać szpila.
Żeby była szpilka, tak. Plus debuff.
Ale jednak ja bym został, dla mnie najlepsza wataha pod ryca hiena, ton i motyl bądź hohgrat.
No lub jeden pet ogólnie dystansowy, żeby zmienić defa <clears throat> przeciwnika.
No ewentualnie.
Na przykład plox na przykład, bo Twiga to nie polecam w żadnym wypadku.
No wiadomo, że to tylko nasza opinia, ale myślę, że to jest jeden z lepszych wyborów watahy dla ryca.
Dokładnie tak.
Co tam jeszcze można powiedzieć? Jeżeli chodzi o pety z trzeciej klatki, to ja bym tak odradził trochę te pety. Są bardziej dla osób leniwych, <laughs> tak mi się wydaje.
To jest trzeciej klatki? Tak, oczywiście.
Mają duży level, wiadomo, ale jeżeli zainwestujemy wcześniej w peta, no na przykład tłuk, no ma większy ten level od tona, no ale ma dużo właśnie złych tych.
Dobra, jestem. Musiałem chwilę przerwy mieć. Ja bym jeszcze ogólnie dodał, że pety receptorowe, jeżeli tego nie mówiłeś w czasie mojej przerwy, pety receptorowe, na przykład Ton lub <clears throat> Era Sol, na samym początku mają bardzo mało podstawowych punktów statystyk, czyli na przykład zręczności, siły, mocy, wiedzy, bardzo mało. Jeżeli damy na takiego Sola na przykład na samym początku dodamy mu 80 punktów mocy z tych wszystkich itemów, które można wsadzić, będzie nieporównywalny damage z tym, co dostaniemy na starcie. Nieporównywalny.
No, raczej tak. <laughs> Wiadomo.
Na początku bije 200, a już z tymi itemami tak po 400 nawet podchodzi, więc to jest już całkowicie... Można mięsko farmić ile wlezie.
Ale wracając nawet do tej trzeciej klatki, jakbyś porównał masz Ploxa i Twiga.
Tak naprawdę. To nawet nie ma co porównywać, bo Twig...
Który pet lepszy według ciebie, bo masz je na ponad setnym levelu.
Tak. Twig jest... Jedyną przewagą Twiga nad Ploxem jest to, że posiada zręczność oraz res. Ze względu na level, który posiada, tak, na 80 poziomie, Plox jest wiadomo, 50 level na początku mamy.
Większy res, ze względu na level, tak. No i przewaga tych leveli też dużo daje.
Jedyna właśnie tak, jedyna to jest obrona ze zręczności, którą niweluje tak naprawdę HP w późniejszych etapach gry u Ploxa. I wady ogólnie Twiga to są takie, że zdejmuje często z defa i to najbardziej chyba irytuje wszystkich posiadaczy tego peta.
No, też mi się tak wydaje.
Czy by miał Bastaję, czy Husarion, w którejś rundzie i tak zdejmie tego defa na 100%, więc to jest bardzo, bardzo złe moim zdaniem.
Ale pety ogólnie gildiowe tak się zachowują. Mój na przykład motyl też potrafi nie leczyć 5 rund, nie? Zazwyczaj leczy, a czasem coś mu odwali i stoi 5 rund. No ale wiadomo, to są tylko pety. Nie możemy oczekiwać od nich cudów. Możemy tylko właśnie, jak tu przedstawiliśmy, dobrać jak najlepszego peta do naszych potrzeb, uzupełnić nasze braki naszej profesji.
Dokładnie. No.
Chyba tyle.
Myślę, że tyle. W następnym odcinku możemy nagrać ekspowiska dla petów i
No,
jak ubrać te pety.
pomyślimy jeszcze. Jeszcze może przedstawimy jakieś inne.
Tak. Może jakieś, tak, swoją wataszę może pokażemy całą. Rozwiązania różne dla innych profesji.
Tak, tak. Jakie najlepsze, jakie my byśmy wybrali.
Tak, my, dokładnie, nasza opinia. No i to chyba było na tyle na ten materiał.
No i chyba tyle. Garść takich informacji. Myślę, że mogą się niektórym przydać.
Tak, tak. Dokładnie. I to co? Żegnamy się, myślę.
No, to tyle. Na razie. Siemanko.
Cześć, do następnego, do następnego.